Dzień dobry. Boli mnie dalej ząb, nie wiem, o co chodzi. Zostałam dzisiaj w domu, jest godzina 11:28, jedziemy z mamą na zakupy. W poniedziałkowym WF-ie nadal mam połamane nogi. Jak chodzę, to po prostu w poniedziałek nie czułam nóg, dzisiaj czuję aż za bardzo. Strasznie bolą, zwłaszcza tutaj i przy kolanie. Jak ja trzymam swoje kosmetyki w łazience, każdy mi je zabiera, każdy pożycza i nie oddaje, więc stwierdziłam, że tak nie będzie. Podpisujemy moje rzeczy. Zaczniemy od płynu do demakijażu. Jakiś nowy. Wszystkich będę przyklejała kartkę z napisem Julii, nie tykać. No, czas na resztę. Kupiłam sobie dzisiaj taką odżywkę do włosów. Ona ma utrzymać moje brązowe włosy w stanie brązowym, bo zauważyłam, że blond, jak farbowałam się na blond, ten blond się trzymał. Ale jak farbuję się na brąz, to one są tak mega, mega brązowe jak tu w tym momencie przez parę dni, a potem robią się jasne, że nawet czasami w jakimś świetle wyglądają na blond, co mi się nie podoba, nie wiem. Wytestuję ją, wierzę w nią, ja wam po prostu powiem potem, czy to działa. Jak to nie działa, jeszcze zakupiłam ogólnie, bo nie chcę teraz farbować włosów, nie chcę ich sobie jeszcze bardziej niszczyć, ze względu na to, że moje włosy są bardzo poniszczone, ja je ogólnie też spory czas niestety wyrywałam, plus niestety one mi wypadają, no, że moje najdłuższe włosy u góry wyglądają tak, są tak dotąd i mi się to nie podoba. Wiecie w ogóle, że kiedyś jak się wkurzyłam, bo każdy brał moje szampony odżywki, to wzięłam sobie napisy, podoklejałam, uwaga, przeterminowane. <laughs> Skończyło się to tak, że mama je wywaliła, bo myślała, że serio są przeterminowane. W sensie chciała je wywalić, ja je uchroniłam przed tym. Nie, dobra, skoro lecimy teraz odżywki, to odżywki. Mi się szybko odżywki kończą, a ja lubię testować, więc ja ogólnie mam suche strasznie włosy. Nie wiem, tego to rzadko naprawdę widać, ale ja to widzę. Więc odżywka na suche włosy i na włosy osłabione, łamliwe odżywka, bo wam nie dokończyłam, teraz popatrzyłam i mi się przypomniało. Nie chcę ich teraz farbować, ale chcę mieć je bardziej blond, więc Aczkolwiek nie wiem, czy to nie będzie za ciemne, chociaż ja lubię ciemne włosy. To wziąłam też takie i sobie po prostu wymieszam. Tego dam trochę mniej, tego dam trochę więcej. Kupiłam sobie trzy takie i dwie takie. Kolejne rzeczy podpisane. Teraz szampon regenerujący, odbudowa i nawilżenie. Mam dwa szampony. Ten, no, to jest szampon do włosów przetłuszczających się, a ten do włosów wypadających. Czuję się jak jakaś babcia.
Wracaj, Majuro! Mamy już Miraculum szkoły!
Kocie, lepiej się poddajcie. I tak nie uciekniecie.
Nie jestem przekonany, czy ten potwór jest naszym przyjacielem.
Jedno jest pewne, jeśli jesteśmy superbohaterami, to nie może odkryć naszej tożsamości.
A może zastosowalibyśmy dywersję? Uciekajmy stąd schodami ewakuacyjnymi, dobrze?
Przepraszam, mogę pożyczyć?
Ej, no bez jaj!
Do ciebie. Kiedy tu nadejdzie, spróbujemy uciec. Użyję taśmy, żeby przyciągnąć potem telefon.
Misia!
Gotowy?
Niedobre?
Dziwnego, że się w tobie zakochałem.
Tam, tam, tam.
No. Mój. Good morning everyone, have a good day. Bierzemy sobie tą odżywkę do włosów farbowany brąz. Użyję jej teraz w sumie. Tak. Zobaczyć kolor, nie chcę sobie bluzki pobrudzić. No kolor ma normalny. Wiem, że wygląda jak debil, spokojnie. Ej, jednak nie ma normalnego koloru. Jak tak dziwnie, takiego koloru, żebym jeszcze nie widziała. Dlatego moje włosy tak wyglądały, że po prostu ja nie rozjaśniałam włosów farbą, tylko rozjaśniaczem. Dlatego teraz mi się brąz nie chce trzymać. Trzyma się tylko u góry. Ze względu na to, że u góry mam swoje prawdziwe włosy, po prostu ja ich nie farbuję od... Ojejku. Blond ostatni raz się farbowałam w lipcu. A w ogóle używałam farby ostatni raz na początku września. Od tamtego czasu nie używam farby, po prostu nie chcę niszczyć bardziej włosów. I mam nadzieję na ich poprawę kondycji. Teraz poczekamy sobie, nie wiem ile. Wait, jak używam? 2 minuty. Spłucz ciepłą wodą, okej. Płukujemy. Suszymy. Wiem, że jestem bardzo niecierpliwa i chciałabym widzieć efekty od razu, ale Czego byście oczekiwali od takich włosów? Ja w tym momencie po prostu wysuwam, bo nawet ich nie wyrywam, one już są wyrwane. Włosy, które mają mnie dość. Reszta chcę, żeby wyschła sama z siebie, bo po prostu już mi się nie chce stać. Idę spróbować zaczaić chemię. Chcę powiedzieć, bo się uduszę, pani od chemii się na mnie uwzięła. Ona oczywiście stwierdzi, że nie, ale ona się na mnie uwzięła. Jakby, dobra, może gadałam podczas ostatniej lekcji z koleżanką z ławki, aczkolwiek ja mimo, że ja gadam, to jak gadam na chemii, przysięgam, że gadam na temat. Akurat na ostatniej lekcji jedna z osób z klasy napisała na tablicy wapnia przez N z kreską, dlatego gadałyśmy. Ale tak ogólnie ja gadam na lekcji, jak serio, ja gadając na lekcji słucham. Ja naprawdę, ja nie wiem, jak to się stało, ja nawet na jednej lekcji pamiętam, że spałam, nie pamiętam już teraz na jakiej, ale ja spałam, a ja po prostu wszystko pamiętałam z tej lekcji.
Nie wiem, bo ona zabrała.
Nie wiem, czy ta lekcja mi się przyśniła przy okazji, czy co. Ale pani stwierdziła, że skoro gadam, to mam iść do tablicy. Oczywiście ja tego nie rozumiem. Nie rozumiem chemii. Więc poszłam niechętnie do tej tablicy, ale poszłam. Miałam napisać trzecią metodą zrobić siarczan 6 magnezu, otrzymywanie czy chyba, czy coś. Ja nie wiem, ja tego nie rozumiem. No i jakby całą lekcję, to było pod koniec lekcji, całą lekcję ja przepisywałam systematycznie. Całą lekcję patrzyłam na to i starałam się to zczaić. Czasami nawet to właśnie koleżanki z ławki pytałam, skąd tu ta dwójka? Co to tu robi? A ta trójka to skąd się wzięła? No, więc ja gadałam na temat. Poza tym myślę, że nauczycielka jest od tego, żeby wytłumaczyć. A ona stwierdziła, że już tak nie ma siły na naszą klasę. One są brązowe. <laughs> Bardziej są. Pani stwierdziła, że już tak nie ma siły na naszą klasę, że pod koniec lekcji wzięła jeszcze parę innych osób i jednej osobie, czy tam dwóm nawet, wpisała jedynkę za to, że nie potrafili czegoś przy tablicy zrobić. A to nauczycielka jest od tego, żeby nas nauczyć. Jak nas nie nauczyła, to jest jej problem. Według mnie. Właśnie. Pewna osoba w moim domu stwierdziła, że zrobi mi taki mini prezent. Tu jest trójka. Dzisiaj jest, bo ja serio nie wiem, co tu jest. Więc sobie to otworzymy.
Coś do włosów. Jestem mega ciekawa. Ej, nie widziałam jeszcze, jaki kolor. Ja lubię kombinować, więc będę szczęśliwa chyba z każdego koloru. Z blondu bym była niezadowolona, bo blond by mi w tym momencie tak szybko nie chwycił, zwłaszcza płukanką. Czy tam szamponetką. O kurde. Ej. Zdziwiłam się. Ja myślałam, że to raczej jakiś naturalny kolor będzie. Ale taki, ej, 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 dobra, już mam wizję na święta. O kurde. Zobaczycie, co ja wykombinuję na święta, Jezu. I ja nie wiem, kto mi to z domu szykował tak naprawdę. Naprawdę. Serio jakby. Mi tu to ktoś po prostu przyniósł. Mamę pytałam, mama powiedziała, że nic nie może powiedzieć. Tak samo mówiły moje siostry. Więc nie wiem. Ale spoko, podoba mi się. Nagrać jakieś shortsy, a nie cierpię siebie niepomalowanej, więc musimy się pomalować, kochani. Ogólnie teraz cały grudzień planuję dbać o swoją cerę. Będziecie dbać razem ze mną. Chociaż tego ogólnie nie nagrywam, to dbam o tą cerę mocno. Staram się przynajmniej. Może ostatnio nakładam więcej makijażu, jakby nakładam też podkład takie, które wcale nie są lekkie rzeczy, no to ta skóra się jakoś trzyma ogólnie, nie wiem, od czego to zależy. Wiem jedno, teraz choćby myję ją systematycznie, gdzie przedtem. Ja jestem ogólnie leniwym człowiekiem, więc ja w ogóle... Ja i coś do pilnowania czegoś jakby... Nie. Wiem, że bez doklejonych rzęs nie wyglądam jakoś mega źle, ale ja nie wiem, ja zakochałam się w sztucznych rzęsach chyba po prostu, okej, to jest miłość.
Wszystko żeby poszło, to gówno już stąd poszło. Dobre chłopaki ze złych stron. Mam ją nie bystrą, co
Jak byłem mały, to się zakochałem.
Till I can't no more. Hat down, cross town, living like a rock star. Spend a lot of money on my brand new guitar.